Miało być odlotowo i wesoło, a wyszło jak zawsze. To znaczy niezupełnie jak zawsze, bo zabójstwo prezydenta miasta Gdańska nie zdarza się tak często, właściwie zdarzyło się dopiero pierwszy raz. No i nie to jest może nawet najistotniejsze, że się zdarzyło, chociaż to oczywiście tragedia jednostkowa dla niego samego i dla rodziny, i dla przyjaciół, ale istotne jest, istotne jest kilka innych rzeczy. Po pierwsze, prezydent Adamowicz został zamordowany przez osobnika prawdopodobnie niezrównoważonego psychicznie. Tam są różne teorie spiskowe, już się mnożą jak króliki, ale nie o to chodzi, żeby te teorie teraz analizować, tylko że został zamordowany na oczach tysięcy ludzi, z których to co najmniej setka była na tej estradzie, na której on stał, i żaden nie przeszkodził temu mordercy w dokonaniu swojego czynu, w dokonaniu zbrodni. Tym bardziej, że ten człowiek dźgnął prezydenta Adamowicza kilkakrotnie, a następnie jeszcze wygłosił przemówienie, orędzie takie do wszystkich zgromadzonych, którego zgromadzeni wysłuchali. I dopiero jakiś techniczny pracownik się na niego rzucił, czyli go obezwładnił, czy on podobno już sam się położył, bo się zmęczył tym wszystkim. To pokazuje, jak dalece skuteczna stała się eunuchoidalna propaganda w wykonaniu policji, która przez całe lata, ale żeby nie powiedzieć przez dziesięciolecia, nawoływała i nawołuje do tego, żeby w obliczu takiego, takiej napaści nie sprzeciwiać się napastnikowi, ewentualnie uciekać, ale w ogóle nie sprzeciwiać się mu generalnie. Po drugie, że to mi zresztą przypomina, w rezultacie mamy taką, taką sytuację, jaką widzieliśmy w Gdańsku. To mi przypomina taką książkę Stanisława Lema z lat sześćdziesiątych pod tytułem Powrót z gwiazd. Kiedy to bohater wracający z gwiazd, tu paradoks Einsteina i tak dalej, no i on zastaje świat zupełnie inny niż ten, który, który opuścił. Między innymi zmiana, jedna z ważnych zmian polega na tym, że ludzkość pod wpływem irenistów radykalnych została poddana takiemu procesowi, zabiegowi betryzacji, który polega na tym, że nie, nikt nie jest zdolny do zareagowania, nawet gdyby na jego oczach kogoś mordowano czy gwałcono. No i wygląda na to, że ten proces betryzacji w Polsce jest bardzo zaawansowany, no i mogliśmy to w czasie rzeczywistym obejrzeć na tej estradzie w Gdańsku. Po drugie, że warto w związku z tym, żeby policja zaprzestała tej eunuchoidalnej propagandy, No, ale to wymaga uzupełnienia, dlatego że samo zaniechanie nie wystarczy, ale nasi umiłowani przywódcy muszą wrócić do dyskusji, do debaty na temat posiadania broni przez obywateli, bo co to są za gwarancje obrony koniecznej, jeżeli władze odmawiają obywatelom posiadania narzędzi służących tej obronie? To są jakieś kpiny, no i trzeba z tego wyciągnąć wnioski. Proszę Państwa, po trzecie, wydaje się, że powinna też wrócić debata na temat przywrócenia kary śmierci. Ja byłem w swoim czasie autorem stosownej ustawy, ona nadal jest aktualna, można z niej skorzystać. W związku z tym, bo jeżeli nie ma kary śmierci, no to zbrodnie uchodzą bezkarnie. Teraz ten jegomość albo zostanie umieszczony w więzieniu na dożywotnie więzienie, albo zostanie umieszczony w psychiatryku, też nie wiadomo, czy dożywotnio, czy nie, bo może zostać wyleczony przecież z tej choroby psychicznej. No i wtedy okaże się, że ta zbrodnia, którą tak wszyscy są wstrząśnięci, będzie bezkarna. Podobnie zresztą jak inne uchodzą bezkarnie, bo gdyby taki więzień skazany na dożywotnie więzienie zamordował strażnika albo nawet kilku, nie mówiąc już o współwięźniach, no to już nic mu nie można zrobić, dlatego że został <laughs> skazany na dożywotnie więzienie. Nawet gdyby dziesięć razy został skazany na dożywotnie więzienie, to w jego sytuacji to już nic nie zmienia. W związku z tym widać wyraźnie, jakich spustoszeń już nie tylko w świadomości ludzi, ale w systemie prawnym doszło do, do jakich spustoszeń w systemie prawnym doszło wskutek wyeliminowania kary śmierci z arsenału kar kodeksowych. Proszę Państwa, niezależnie od tego, wydaje się, znaczy już się nie wydaje, bo to już jest y, zabójstwo prezydenta Adamowicza y, będzie dyskontowane politycznie przez wszystkie możliwe ugrupowania, zwłaszcza te, które w tej chwili pośpiesznie wyciągnęły na maszt sztandar walki z nienawiścią. No wiadomo, nienawiść to jest straszna rzecz, więc powinna zostać znienawidzona. No i z nienawiścią trzeba walczyć, brać byka za rogi i tu radykalne środki, bo im szybciej nienawiść zniknie ze świata, no tym świat się stanie szybciej lepszy, to jasne. Proszę Państwa, no ale nienawiść nie unosi się w powietrzu na podobieństwo smogu czy dwutlenku węgla, z którymi też zresztą trzeba walczyć, tylko to jest wydzielina nienawistników. No i tu nie wystarczy leczenie objawowe, trzeba wprowadzić leczenie przyczynowe, czyli usunąć przyczynę, dla której nienawiść na świecie się pojawia. Nie ma rady, trzeba tych za tych nienawistników się zabrać jakoś. I proszę Państwa, ta rewolucyjna praktyka byłaby zgodna z rewolucyjną teorią, która głosi, że by człowiek był człowieka bratem, trzeba go wpierw przećwiczyć batem, bo tylko z morza krwi i męczarń narodzi się przecudna tęcza. W związku z tym, by można było ludzkość zbawić, trzeba się najpierw z nią rozprawić. No dobrze, rozprawić się, ale z jaką częścią ludzkości? Bo przecież nie całą. No, nikt nie będzie w imię walki z nienawiścią rozprawiał się, dajmy na to, z panem redaktorem Michnikiem, który od nienawiści jest wolny, że tak powiem, a priorycznie, urzędowo jest immunizowany na nienawiść. W związku z tym, no nie. No ale w takim razie powstaje problem, skoro nie ze, nie ze wszystkimi, trzeba, nie wszystkich trzeba eliminować, no to kogo trzeba eliminować? No tu jest odpowiedź, jest prosta jak budowa cepa. Tych wszystkich, którzy nie podzielają, nie słuchają się wskazówek y, osób y, urzędowo immunizowanych od nienawiści. No i tu już mamy, że tak powiem, cały taki program walki z nienawiścią naszkicowany w postaci szkicowej, no bo siłą rzeczy to ramy tutaj nie pozwalają mi na rozwinięcie tego tematu, ale no już wiemy, co mamy robić. Proszę Państwa, niezależnie od tego, jestem pewien, że morderstwo pana prezydenta Pawła Adamowicza <clears throat> posłuży za fundament, za podstawę gdańskich liturgii smoleńskich, bo taką, taka zbrodnia nie zdarza się codziennie. W związku z tym trzeba nią gospodarować po gospodarsku, tak żeby starczyło nie tylko do wyborów do Parlamentu Europejskiego, ale do wyborów parlamentarnych jesiennych, może do wyborów prezydenckich przyszłorocznych, a kto wie, czy nie na dłużej. No warto przypomnieć, że liturgie smoleńskie no, starczyły prawie na, nie na prawie, tylko na osiem lat starczyły, więc <clears throat> tutaj jestem pewien, że pierwszorzędni fachowcy zadbają o to, żeby i tutaj ten kapitał polityczny się nie zmarnował. Proszę Państwa, warto przy tej okazji zwrócić uwagę na mistrzowskie pociągnięcie pana Jerzego Owsiaka. Otóż pan Jerzy Owsiak tak, takiej traumy doznał na wieść o zamordowaniu pana prezydenta Pawła Adamowicza, że Postanowił się wycofać z kierowania Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. To jest znakomite posunięcie. Podobnego posunięcia dokonał w swoim czasie Iwan Groźny w Moskwie. No i co się stało, kiedy Iwan Groźny ogłosił abdykację? Ano całe pielgrzymki tam pielgrzymowały do niego, żeby raczył tę decyzję cofnąć. I coś podobnego widzimy w przypadku pana Jerzego Owsiaka. Już dwie osoby z pielgrzymką ruszyły, to znaczy pani Janina Ochojska i przewielebna siostra Małgorzata Chmielewska. A myślę, że to dopiero początek, że dopiero y, prawdziwe pielgrzymki dopiero się zaczną. No i w związku z tym Jerzy Owsiak nie sądzę, żeby pozostał głuchy na te wszystkie suplikacje. Wróci, ale już jako triumfator wróci na wyraźne żądanie opinii publicznej wyrażone przez najlepszych jej synów i córki. W związku z tym, jak ktoś potem spróbuje zagiąć chociaż palec na pana Jerzego Owsiaka, to ten palec albo zostanie natychmiast odrąbany, albo ze wstydu i zgrozy uschnie sam. W związku z tym to jest, mówię, bardzo mistrzowskie posunięcie. No i skłania mnie ono do przypuszczeń, że panem Owsiakiem cały czas opiekują się pierwszorzędni fachowcy od psychologii społecznej, bo nie wiem, czy pan Owsiak sam by te wszystkie takie triki mistrzowskie wymyślił. On tam ma swoje zalety, oczywiście, kręcioła i tak dalej, ale to jest za mało, żeby tak, takie mistrzowskie pociągnięcia socjotechniczne robić. Proszę Państwa, no więc wszystko przed nami, wojna z nienawiścią i tak dalej, i liturgie gdańskie, liturgie smoleńskie, ale świat, chociaż oczywiście wstrzymał oddech z powodu zbrodni dokonanej w Gdańsku, warto zwrócić uwagę, że moce zostały poruszone, mianowicie Światowy Kongres Żydów wyraził z tego powodu swoje zaniepokojenie. No, to już nie są żarty, to wojna z nienawiścią będzie musiała się toczyć z rozmachem i, że tak powiem, z przytupem, ale poza tym, że tu świat wstrzymał oddech ze zgrozy, no to jednak jeszcze życie toczy się naprzód. I warto zwrócić uwagę na to, co się dzisiaj jeszcze w tej w chwili, kiedy to mówię, będzie działo w Londynie mglistym, mglistym Albionie. Otóż o godzinie dwudziestej, a więc już wkrótce, rozpocznie się w brytyjskim parlamencie głosowanie nad porozumieniem, jakie pani Theresa, premier Theresa May wynegocjowała z Unią Europejską. Nie wiadomo, jaki będzie wynik tego głosowania, ale skrzydlate wieści dochodzą od naszych honorable correspondents, że ten porozumienie może zostać odrzucone. No i wtedy pojawi się chaos, to znaczy co konkretnie się pojawi? Ano, wtedy Wielka Brytania będzie musiała wynegocjować warunki wyjścia z Unii Europejskiej z każdym z państw członkowskich, co może się okazać nawet korzystne, chociaż dłużej trochę będzie trwało, no bo na przykład jakby wyglądały takie negocjacje z Polską. W zamian za, że tak powiem, pozostawienie Polaków mieszkających na Wyspach Brytyjskich w spokoju, pani Theresa May będzie mogła bardzo wiele ugrać tutaj z naszymi umiłowanymi przywódcami. No i w tej sytuacji, a myślę, że nie tylko Polska jest w takiej sytuacji, więc z niektórymi pójdzie łatwiej, z innymi pójdzie trudniej, ale to nie oznacza wcale chaosu, tylko y, takie przedłużanie się uporządkowania tych stosunków. Niektórzy powiadają, że skończy się to powtórnym referendum i y, że Wielka Brytania z podkulonym ogonem y, przy drepc, po drepce do Unii, jak do Kanossy i tak dalej. Może tak będzie, ale bardzo możliwe, że Niemcy nie, nie chcą, żeby tak było, dlatego że nie po to wyciskały i wycisnęły Wielką Brytanię z Unii Europejskiej, żeby teraz z powrotem sobie ten kłopot brać na głowę. Dlaczego? Dlatego wskażę na trzy powody. Margaret Thatcher uważała, że Unia Europejska to jest narzędzie niemieckiej hegemonii w Europie. Ja się akurat z tą opinią zgadzam i nie mam nic do dodania. I skoro tak, skoro tak, to uczestnictwo Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej stanowi bardzo dużą komplikację dla Niemiec, dlatego że Wielka Brytania po pierwsze leży na wyspie, po drugie ma specjalne stosunki ze Stanami Zjednoczonymi, po trzecie ma broń jądrową, więc bardzo trudno by było zmusić Wielką Brytanię do zrobienia tego, czego nie będzie chciała zrobić. No i stąd Niemcy, jak sądzę, wolały, żeby Wielka Brytania wyszła sama z Unii, najlepiej sama, żeby nie padło podejrzenie, że ktoś tam ją wypchnął i tak dalej, ale została wyciśnięta. Przypomnę, dlaczego tak uważam. Otóż uważam tak dlatego, że kiedy przed referendum w Wielkiej Brytanii głosy zwolenników i przeciwników Brexitu były mniej więcej równe, to Komisja Europejska chyba na tydzień przed terminem referendum podała wiadomość oficjalną, ale fałszywą, że wkrótce do Unii Europejskiej zostanie przyjęta Turcja. I po tej wiadomości liczba zwolenników, odsetek zwolenników Brexitu nieznacznie wzrósł, ale było to, był to wzrost wystarczający do tego, żeby referendum było za wyjściem, powiedziało się za wyjściem.
Po referendum Komisja Europejska tę własną oficjalną wiadomość zdementowała, więc jest to prawie pewne, przynajmniej zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową, że Niemcy po prostu w ten sposób wycisnęły Wielką Brytanię z Unii Europejskiej, a skoro tak, to jest bardzo mało prawdopodobne, żeby życzyły sobie powtórnego referendum i y, takiego pokornego powrotu Wielkiej Brytanii do Kanossy. Proszę Państwa, nie tylko Wielka Brytania tutaj ma zgryzoty, ale w ogóle świat ma zgryzoty ze złowrogim Iranem. No i w związku z tym na czternastego lutego została wyznaczona konferencja w sprawie złowrogiego Iranu w Warszawie. Charakterystyczne jest to, że sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych, pan Mike Pompeo, poinformował o tej konferencji bodajże w Egipcie. Ich władze polskie chyba nic o tym nie wiedziały. No i później ta, te ga, ta gafa została konwalidowana takim wspólnym oświadczeniem amerykańsko-polskim, że tu będzie w Warszawie i tak dalej. No to precedens już był w postaci tego, tej decyzji Knesetu izraelskiego, który wyznaczył sobie rendezvous w Polsce i chyba nawet nie poinformował polskich władz o tym, już nie mówiąc o tym, żeby tam je konsultował. Uchowaj Boże, pani premier Ewa Kopacz, bo to wtedy pani Kopacz była premierem rządu, premierzycą właściwie, no więc tam próbowała robić dobrą minę, twierdziła, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, no ale brzmiało to jeszcze mniej wiarygodnie niż zapewnienia o przekopywaniu ziemi w Smoleńsku na metr głęboko. No ale to taki już los wypadł nam. Nieważne, no to tylko ilustruje, że jesteśmy, że tak powiem, bantustanem tutaj na posyłki. Chciałbym zwrócić uwagę, że Iranu na tej konferencji nie będzie. W związku z tym ta konferencja przypomina trochę konferencję w Monachium w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy to Wielka Brytania, Francja i Rzesza Niemiecka namawiały się, co tu zrobić z Czechosłowacją. Oczywiście Czechosłowacja nie została zaproszona. No i to, że Polska się podejmuje czegoś takiego, to trochę nieładnie świadczy o nas, bo pan Krzysztof Szczerski, pan minister Krzysztof Szczerski powinien jednak mieć lepszą pamięć i przypomnieć sobie konferencję w Jałcie, która w taki sam sposób rozporządziła się Polską.
Wielka Brytania i Stany Zjednoczone, nasi sojusznicy, sprzedali nas Stalinowi tak, jak się sprzedaje krowę. Więc trochę nieładnie, że Polska się podejmuje takiego sutenerstwa, no ale się podejmuje. Co by mogło to sutenerstwo jakoś usprawiedliwić? Tutaj muszę się odwołać, proszę Państwa, do literatury, a mianowicie konkretnie do towarzysza Szmaciaka. Tam jest taka scena w Towarzyszu Szmaciaku. Wielu ludzi mi zarzuca nawet, że tu cytuję towarzysza Szmaciaka. No a co mam cytować? No Marksa nie chcę, a towarzysza Szmaciaka lubię. No i poza tym jest bardziej pouczający od Marksa. W związku z tym, cytując w tym w Towarzyszu Szmaciaku, w nieśmiertelnym poemacie Towarzysz Szmaciak, znajduje się taki oto fragment, kiedy Szmaciak spotyka Stefę, damę, którą jego kolega Rurka już zaczyna posyłać na ulicę w charakterze prostytutki. No i Szmaciak przekonał Stefę, żeby, jak to powiada poeta, mu przystęp dała do sanktuarium swego ciała. No i kiedy Szmaciak już próbuje się tam wdzierać, nagle zjawia się Rurka, jak nie wiadomo skąd, jak z podziemi, no i lodowatym tonem powiada do Szmaciaka: dmuchaj ją, ale nie za darmo. Więc coś, to samo przesłanie można by było odnieść do naszych umiłowanych przywódców w związku z konferencją na temat złowrogiego Iranu. No, moglibyśmy się trochę połajdaczyć w tej wojnie o pokój, gdyby jednak po pierwsze Stany Zjednoczone w zamian za to uchyliły ustawę czterysta czterdzieści siedem, a bezcenny Izrael złożył publiczne oświadczenie, że wyrzeka się wszelkich roszczeń majątkowych w stosunku do Polski. No to za taką cenę można by się było trochę połajdaczyć, natomiast niestety wynika z tego, że będziemy się łajdaczyli za darmo i to jest, nie wiem, czy to nie jest jeszcze gorsze od zamordowania pana prezydenta Adamowicza w Gdańsku.